Sekiro. Ostatnio, drogi widzu, gram sobie w Sekiro. Jeżeli nie obejrzałeś jeszcze żadnego streama, jest ich sześć na kanale. Pod tym filmem w opisie będziesz miał tam linki, żeby sobie obejrzeć. Natomiast nie o tym, a o samej grze. Drodzy moi, człowiek ma czterdzieści lat, wychował się na salonach gier, grał sobie w Metal Slug i różnego rodzaju szmupsy, jakieś nawalanki dwuwymiarowe. Gra w Tetrisa, moi drodzy, masteruje go sobie na jakimś poziomach S S, tego nowego efekta, tego wcześniejszego z N E S-a, kontrę przechodzi. Ninja Gaideny, te stare z N E S-a, te nowe na Xboxa, bez żadnych problemów. Soulsy przechodził, moi drodzy, Demon Souls na PlayStation pięć ogarniany bez problemu, potem był przebiegany, tak naprawdę już biegłem w tej grze, nie musiałem tak naprawdę zbytnio się zastanawiać i rozwodzić nad postaciami tam spotykanymi po drodze, były łatane, ciosane na lewo i prawo. No i przychodzi ci gra Sekiro. Przychodzi, moi drodzy, Sekiro i zastanawiasz się nad tym, czy ty naprawdę potrafisz grać. Czy ty umiesz wciskać klawisze w kontrolerze. Moi drodzy, Sekiro to jest gra od From Software, która no jest wiadomo grą twórców Dark Soulsów, Demon Souls, Elden Ringa, serii Armored Core, moi drodzy. I Sekiro totalnie zmieniał koncepcję systemu walki w grach, które zawsze From Software, moi drodzy, robiło. Wiadomo, że jak grało się w Elden Ringa, grało się w Demony, to w tym momencie jak się włącza Sekiro, to jest się totalnie postawionym pod ścianą. System walki totalnie nie pasuje do tego, co było właśnie w Soulsach, tego, co było w Bloodborne, ponieważ totalnie opiera się na rytmicznym parowaniu ciosów. No i powiem wam, że ja osobiście podchodząc do Sekiro nie czułem większych obaw, ponieważ no, grało się swego czasu dużo w Dance Dance Revolution, grało się w Stepmanie, grało się, moi drodzy, w Tetrisa, który także na super szybkich, speedowych już później poziomach jak najbardziej wymagał mega zręczności. No i początki Sekiro, wiadomo, grało się na samym początku, tam sobie możecie na streamach zobaczyć. Nie było jakoś specjalnie wymagające, jak się uczył. Uczył się uników, nie grał na kontrach. No i w pewnym momencie przyszedł boss Genichiro.
I jak było wcześniej kilku bossów, był sobie ogr, był sobie byczuś, był sobie ziomeczek na koniu, to dało się w jakiś sposób wyczuć, dało się robić tam na zasadzie uników, dało się jakoś robić te obrony, kontry, nie było takiego napierdzielania. Natomiast wchodzisz w sytuację walki z GENICHIRO i okazuje się, że wystarczy jeden minimalny błąd w sekwencji, która leci tak naprawdę niby rytmicznie, ale czasami potrafi cię wybić z tego rytmu i leżysz, i giniesz, i giniesz, i kurwa giniesz i jeszcze raz giniesz. Zastanawiasz się, czy to z tobą jest coś nie tak? Czy naprawdę nie potrafisz nacisnąć jakiegoś pierdolonego, jebanego, głupiego guzika na padzie, żeby móc sparować atak jakiegoś bossa? Gdzie przechodziłeś demony, gdzie przechodziłeś Metal Slugi, gdzie przechodziłeś, gdzie włączyłem sobie później, moi drodzy, jeszcze Tetrisa, co by naprawdę zobaczyć, czy ja naprawdę straciłem zręczność w paluchach, nie? No i okazało się, że w Tetrisie dalej da się wyrobić S K S S K. Nie ma z tym większego problemu. Ostatnio włączyłem sobie Ninja Gaiden dwa Blacka na pececie i powiem wam tak, że nie miałem zbytnich problemów, żeby na początku napierdzielać, robić wszystko, włączyć sobie wyższy poziom i wszystko było na naj... tak jak powinno być. Z powrotem włączam Sekiro, włączam streama i przez dwie godziny ginę non-stop przy tym samym ziomku. Moi drodzy, paradoks polega na tym, że ja tą grę przejdę. Ja chociaż miałbym tutaj, nie wiem, z, z, zgrzybieć totalnie podczas tej gry, zlać się potem, nie wiem, kuźwa, dostać do głowy i nie wiem, mieć, mieć załamanie nerwowe. Ja tą grę przejdę. Moi drodzy, tak samo podobnie było kiedyś z Bloodborne'em, Bloodborne'em, jak się mówi, jak się mówi. Też była sytuacja, gdzie z początku trudno było się przyzwyczaić, ale potem to już szło jak po maśle. Tylko że problem polega na tym, że jak ja w Bloodborne przestałem grać na miesiąc, będąc już bardzo, bardzo daleko, to powrót był niemożliwy, ponieważ totalnie wyszedłem z tego rytmu i musiałem się od początku tak naprawdę nie tyle, nie tyle co uczyć, co przez jakąś godzinkę, dwie na początkowych etapach doszlifować sobie tam e, uniki e, same podczas tej właśnie rozgrywki, bo zapomniało się tego. W Sekiro jest to samo. Jeżeli ja Sekiro odpuszczę i nie będę grał przez tydzień, to ja zapomnę i w tym momencie walka dalej będzie bez sensu, ponieważ jak już czujesz ten rytm, to musisz dziennie dawkować sobie ten rytm dożylnie, żeby wszedł ci kurwa w głowę, żebyś miał możliwość zapamiętać na, na, kurwa na zawsze chyba te sekwencje, te z, z, z obicia tych dwóch katan kuźwa w siebie, te dźwięki, żebyś wrył to w banie, jak to totalnie ma brzmieć. Żona przyszła z jedzeniem, zaraz wracamy. Kontynuować.
Powiem wam, że w takiej sytuacji grasz w Sekiro i zastanawiasz się tak naprawdę nad tym, czy ty potrafisz dalej grać. Czy ty potrafisz tą grę przejść? Bo wiecie, jak powiedziałem wam wcześniej, że jeżeli ja przestanę w to grać i poddam się i nie będę nagrywał tych streamów, bo stwierdzę, że to jest bez sensu. Ja w ogóle chcę tą grę mieć udokumentowaną. Ile czasu zajęło mi przejście, bo to, to jest ewenement. Nie było nigdy gry takiej, gdzie przy jednym bossie siedziałbym, nie wiem, pięć sześć godzin. To jest po prostu abstrakcja jakaś. I to nie jest tak, że ja go nie wyczuwam, bo to jest to, że jak zaczyna się walka, ja gościa wyczuwam, tego Genichiro wyczuwam, jest normalnie tu, dochodzimy do tego etapu i coś się dzieje, że zaburza się rytm przy jakiejś sekwencji i leżysz. I leżysz. Tam niektórzy mi mówili na streamie, że użyj jakichś kulek tam wzmacniających. Wiecie, to jest spoko, tylko że przy tak szybkim napieprzaniu ciosów nie chce ci się tych kulek używać. Dodatkowo, jeżeli będziesz co chwilę ginął, no to używasz tych kulek cały czas po, przy, przy, przy każdym podejściu do bossa, nie? Więc to się mija z celem. Musisz go wyczuć. Jeżeli go wyczujesz, bo wiecie, ja widziałem ostatnio film, gdzie gość przechodził tą grę z zamkniętymi oczami, co znaczy, że on nie miał żadnych kulek, nic, bo nie mógł widzieć tego, że on to używa, tylko ten gościu leciał tylko na słuch. Także w tej grze tak naprawdę lecąc trzeba na słuch, na zetknięcie się tych katan, na to, jakie są dźwięki wydawane po, po, przy tym, kiedy boss wykonuje jakiś nieblokowalny atak i pokazuje się ten znaczek japoński, albo kiedy, nie wiem, chcecie podciąć, czy ewentualnie możesz to skontrować, albo za pomocą kółka zrobić to milirami, milikami, czy jakoś tak, te przechwycenie miecza i wyprowadzenie w okienko jakiegoś uderzenia, prawda? W ogóle, moi drodzy, nie spotkałem się nigdy, kurwa, z grą, w której nie ma normalnego, klasycznego paska energii, bo tam niby jest, ale on nie istnieje. Bo prawda jest taka, że jakbyś miał prać gościa tylko po to, żeby zabrać mu ten pasek energii za pomocą normalnych ataków, to to się mija z celem. Tam są te postawy i pod, podstawą jest, żeby tą postawę rozwalić przeciwnika, albo on rozwali twoją. I podstawą jest, żeby blokować i kontrować jego ataki tylko dlatego, żeby potem móc wyprowadzić jeden cios, który zabierze mu całą tą pieprzoną energię. Ta energia jest tylko i wyłącznie picem. Owszem, jeżeli masz super zwinność, potrafisz, nie wiem, cokolwiek tam odwalać, to możesz z tego klepać i może się uda. Ale Genichiro pokazuje, że ten, ta energia, ten pasek energii jest picem, a podstawą są właśnie postawy, gdzie musisz napieprzać, być... Ja myślałem, że w Bloodborne się jest agresywnym. Nie, tam trzeba być dopiero agresywnym i w odpowiednim, kurde, momencie wyprowadzać kontrę bądź blok, gdzie ty także masz postawę i też nie możesz tego zbyt bardzo nadużywać, bo też cię złamie i też cię rozjebie jednym kuźwa strzałem, nie? Więc jak ktoś patrzy na pasek energii przy takim właśnie bossie, jak jest Genichiro, to ja, to prawda jest taka, że to już, to już lepiej nikt nie gra, kuźwa. I powiem wam, miałem chwilę zwątpienia, ale nie, ja tą grę przejdę. Chociażbym miał dziennie grać dwie godziny albo godzinę w nocy i próbować go pokonać, i pokonać go za miesiąc, ja to zrobię. Dlatego, że Ja naprawdę czuję się jak dziecko we mgle, które nie potrafi grać. Gdzie no, człowiek w Wipeouta gra na wysokich poziomach szybkości, gdzie już nic nie widać i napierdziela na wyczucie, a nie umie na wyczucie trzaskać guzika R, L jeden, L jeden i R jeden na wyczucie, żeby odbijać uderzenia katany przeciwnika. To jest absurd. Dodatkowo jeszcze, jeżeli są sytuacje, w których chcesz tam grać powolniej, sobie odejdziesz od tego bossa, właśnie mówimy tutaj w tym momencie o Genichiro, bo on jest głównym w tym momencie tematem mojego wkurwa, no to moi drodzy, on zaczyna w ciebie pruć z łuku, zaczyna w ciebie, nie wiem, jakieś kurwa super sekwencje ciosów robić, że nie, no nie, musi, musisz go trzymać na, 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 nie na dystans, tylko dosłownie w zwarciu. I ty nie możesz na chwilę odpocząć. A powiem wam, że L jeden, R jeden nie są takimi idealnymi guzikami, które są tak jakby responsywne pod kątem czułości. Jakby to było gdzieś powiedzmy te, ta blok czy kontra pod kółkiem, czy pod X-em, czy pod kwadratem, zawsze jednak kciuk ma trochę lepszy, no a tutaj to no ja osobiście mam, to wiadomo, no to jest może kwestia u, usprawiedliwienia własnego upośledzenia, ale no nie, no nie, nie, może nie. To jest do zrobienia, to jest kurwa do zrobienia. Nawet sytuacja była, że raz tego Genichiro już praktycznie rozwaliłem na trzecim poziomie i już normalnie morda się cieszy. Yeah! Pff, leżysz, kurwa. Zrobił ci pioruna, rozwaliło cię, leżysz, koniec, jeden strzał, jedno przeoczenie, jeden zły, nieodpowiedni ruch i leżysz. Nie masz szans, nie masz czasu, żeby sobie zrobić, nie wiem, yy, dodać sobie fiolkę, kurwa flakonik, żeby sobie energię odpełnić, nie masz od czasu. Bo okienko nie istnieje, dostałeś strzała, zrobiłeś złą sekwencję, dostałeś w pieprz, leżysz, nie ma możliwości. Także moi drodzy, Sekiro uczy, ja myślałem, że, że nie wiem, robienie Tetrisa na S S, że Demon Soulsy, że Dark Souls, że Bloodborne mnie uczy pokornie. Sekiro uczy cię dosłownie rytmicznego podejścia. Ja bym tą grę zaproponował mojemu bratu, bo on gra w gry rytmiczne właśnie w Osu, w Dance Dance'a, w Stepmanie. Yy, wydaje mi się, i gra też dość bardziej hardkorowo niż ja w Tetrisa, więc wydaje mi się, że on byłby w stanie wyczuć tą grę, bo on robił nawet Ninja Gaiden dwa na, na Sigmę, wersję na PlayStation trzy na platynie, platynował ją, więc myślę, że mógłby to wyczuć. Niemniej jednak, no bo to naprawdę, to już nie chodzi o walkę, tam nie chodzi o kombosy, nie chodzi o sekwencję, o, tam chodzi tylko i wyłącznie o rytmikę słyszanych uderzeń i dostosowywanie swojego wyczucia i szybkości reakcji na to, co usłyszysz.
I to jest niesamowite, bo wystarczy jedno złe, jeden zły ruch w, w o zero dwie sek-, nie wiem, w jakąś kurwa milisekundę i, i już jesteś skasowany. Albo cię chwyci, albo cię podetnie. Ale jeżeli jeszcze nadchodzi sytuacja, gdzie się pokazuje ten znaczek i ma wykonać specjalny nieblokowany cios, to w tym momencie masz dosłownie chwilkę, żeby odczytać ruch, czy on cię będzie kosił, czy on cię będzie nabijał, czy, czy on cię będzie łapał. I masz chwilę, żeby zareagować, czy łapiesz jego miecz za pomocą tego mili, kiri, kiri, mili, czy co tam jeszcze, albo odsuwasz się, bo cię będzie yy, łapał, albo podskakujesz, bo ci będzie robił kosę w dół, będzie cię ścinał. I wszystko jest dynamiczne, wszystko jest bez odpoczynku, wszystko jest na pełnym speedzie, na pełnym agresywnym podejściu, nie? Także no, jak ktoś z was nie grał w Sekiro, a nie wiem, myśli, że jest dobry, bo sobie skończył Bloodborne'a i nie wiem, gra, przechodzi Metal Sluga na jednym życiu, kurwa, gra w Wipeouty tak jak ja, Tetrisy i inne gry zręcznościowe, no to możecie się grubo przejechać, bo ta gra to jest gra, to jest dosłownie jakbyś grał w grę muzyczną. Ja wiem, jak to brzmi, ja wiem, jak, jak to kurwa brzmi, ale to jest tak, jak gracie, moi drodzy, w Stepmanie, macie strzałeczki na górze i macie idealnie trafić, żeby było perfekt, to musicie idealnie wstrzelić, kurwa, guzik, kiedy lecąca strzałka do góry jest w ramce. Idealnie. I tak to właśnie wygląda. Bo jeżeli zrobicie, gdzie będzie lekko na boku, czy coś jest good, ale nie jest perfekt. I wiecie, na czym polega właśnie Sekiro? Na perfektach. Jeżeli chcesz zrobić pełną kontrę, blokowanie i wyprowadzić uderzenie i nie zostać pierdolniętym, to ty musisz walić ciągle perfekty. Jeżeli ktoś, tak jak mój brat na przykład, potrafi to robić, no to myślę, że dla niego mogłoby to być do ogarnięcia, mimo iż, iż to nie jest gra muzyczna, ale działa na takiej zasadzie słyszenia i odpowiedniej reakcji szybkiej. Jeżeli nie wstrzelisz się w ramkę strzałki w Stepmanii czy w D D R-ze na górze, no to jesteś kurwa gleba. I nie zrobisz w tym momencie rangi S czy S S, a w tym wypadku giniesz na miejscu. Także cóż, no. Sekiro, moi drodzy. Polecam wam tą grę. Polecam wam, jeżeli macie cierpliwość, chcecie się uczyć. Bo tak, ta gra wymaga ewidentnie, ewidentnie wymaga od was zaangażowania i nauki. Ja wiem, że są ludzie, którzy, tak jak oglądałem bez schematu, bez życia kanał gościa, który mówi, że on go GENICHIRO pokonał za ósmym razem, czy tam dziewiątym. Ja rozumiem. Wyłapał to, wczuł się, nie wiem, ma, ja, jak to powiedzieć, no, ponadnaturalne umiejętności, może grał wcześniej w takie rytmiki, nie wiem, może ma słuch muzyczny, potrafi to zrobić. Ja działam na wyuczenie, na wyuczone ruchy, na komba. A tam tak naprawdę on jest, te jego komba są zmienne, nie wiesz, co zrobi, nie możesz się tego nauczyć. Ty po prostu musisz słuchać. I to jest, kurwa, najgorsze. Ty, powiem wam, że jak ktoś gra w tą grę po cichu, to jest, to, to ja nie wiem, jak on w to gra. Jak ktoś tą grę gra yy, nie mając słuchawek podkręconych tak, żeby słyszeć te dźwięki i odpowiednio zareagować i nie patrzy jeszcze dodatkowo na te reakcje pod kątem tych nieblokowalnych ciosów, to ja myślę, że to jest nierealne do przejścia. Szczególnie, że jak mówię, oglądałem film, gdzie gość przechodził to z, za-, z zawiązanymi oczami, czyli tylko i wyłącznie dźwiękami. Nawet jest sytuacja w jakimś filmie, nie wiem, czy to Kłas robił, yy, że tam była sytuacja, gdzie ktoś zasłonił i włączał te trzy dźwięki nieblokowalnego ciosu, kontry i czegoś, i chyba jeszcze ataku, i kazał to rozróżnić. To się rozróżnia, to jest dźwięk. Tylko trzeba w odpowiednim momencie robić te timingi. To jest hardcore. Także cóż, zapewne widzimy się dzisiaj na kolejnym streamie z Sekiro, jak będę miał możliwość sobie zagrać, a jeżeli nie, to na pewno w ciągu dwóch dni, bo nie można być dłuższych przerw od tej gry, bo to się po prostu w-, w-, zapomni tej, te, te, tego, tego reakcjo słuchowo-dźwiękowego, akcjowego systemu. Więc stream będzie pewnie jakim memowy normalnie. <laughs> To jest śmieszne, że tyle normalnie do jednego bossa się podchodzi. No i cóż, zapewne potem będą gorsze rzeczy, bo ktoś tam mówił, że będzie jeszcze pani motyl jakaś, małpa. Trochę tam widziałem na takich krótkich urywkach. Myślę, że będzie siekiera. Ale wielu mówi jedną rzecz. Jeżeli pokonasz Genichiro, to potem nauczysz się już grać. Bo on, jego się nie da pokonać przypadkiem. Ty musisz to wyczuć. Tam są sekwencje trwające po kilka sekund, a cała walka potem jest naprawdę... I to są sekundy, takie szybkie akcje. Kurwa, cała walka potrafi trwać cztery pięć minut na ciągłym naparzaniu i kontr-, kontratakowaniu, ripostowaniu, wszystkim po prostu, nie? Ja już nie wiem, czy ja mówię dobrze, czy ja mówię źle, ale spędziłem z grą dziesięć, dwa, nie wiem, będzie już chyba z, z piętnaście godzin, może więcej. I powiem wam, że naprawdę, jak pokonam tego Genichiro, to myślę, że reakcja na streamie w okienku będzie dość zakrawająca o, o chorobę psychiczną. No i cóż, tym miłym akcentem się żegnam z wami. Zapraszam was na streama. Dziś pewnie będzie między godziną dziesiątą a jedenastą. Jak nic się dziwnego nie wydarzy. Dziś, jeżeli wrzucę dzisiaj ten film. Myślę, że go dzisiaj wrzucę. A może nie. Nieważne. Streamy są między godziną dziesiątą a jedenastą. E, będą prawie codziennie. Z tą grę aż jej nie skończę. I jak chcecie się pośmiać, jak to Genichiro ziomeczek wykonuje po raz dziesięciotysięczno, pięćdziesiąto, milionowy raz, to zapraszam. No i oczywiście, jak nie grałeś w Sekiro, to zanim się zaczniesz śmiać, to zagraj. A jeżeli grałeś i pokonałeś tego bossa w, za ósmym razem, to masz prawo nazywać mnie niedouczonym kretynem, który nie potrafi grać. Albo nie potrafi słuchać. Bo cóż, no, jedno drugiemu nie do końca musi być. Jedno z drugim nie musi być e, równoznaczne, <laughs> rzędne. Kurwa, już trochę się emocje wzięły góry, moi drodzy, więc widzimy się w kolejnym materiale i na streamie. Cześć, a ja idę, lecę, otwieram obiad i zaczynam go jeść.